Dlaczego nie śpisz? Siedem rzeczy, które niszczą twój sen, nie materac. Przez miesiąc byłam przekonana, że mój materac jest do wymiany. Budziłam się zmęczona, bolały mnie plecy, nie mogłam zasnąć. Dopiero gdy zaczęłam sprawdzać inne czynniki, odkryłam prawdziwy problem. I to może być także twój przypadek. Dzisiaj pokażę Ci siedmiu sabotażystów Twojego snu, których prawdopodobnie nie podejrzewasz. Wszystkie oparte na badaniach naukowych, bez nich nawet najlepszy materac nie pomoże. Pierwszy wróg: zła temperatura. Według Sleep Foundation oraz badań z University of South Australia, Twoje ciało przed snem naturalnie obniża temperaturę wewnętrzną o jeden do dwóch stopni Celsjusza. To kluczowy sygnał do zasypiania. American Academy of Sleep Medicine rekomenduje temperaturę sypialni między piętnaście i sześć a dziewiętnaście i cztery stopnie. Większość z nas śpi w temperaturze dwadzieścia dwa do dwudziestu czterech stopni. To za ciepło dla optymalnego snu. Badania z Journal of Sleep Medicine pokazują, że temperatura powyżej dwudziestu czterech stopni znacząco wydłuża czas zasypiania i zmniejsza jakość snu. Uwaga, szybki test. Czy w nocy wystawiasz nogi spod kołdry? To znak, że jest za ciepło. Drugi problem: światło z ekranów. Harvard Medical School udowodniła, że światło niebieskie z ekranów, telefon, laptop, telewizor hamuje produkcję melatoniny, hormonu odpowiedzialnego za sen. Badanie z Lighting Research Center pokazuje, że dwie godziny ekspozycji na światło niebieskie wieczorem może opóźnić zasypianie nawet o półtorej godziny. American Medical Association oficjalnie uznała światło niebieskie za czynnik zakłócający naturalny rytm dobowy. Rozwiązanie. Tryb nocny na wszystkich urządzeniach lub całkowite ich wyłączenie dwie godziny przed snem. Trzeci wróg. Hałas, którego nie słyszysz. W H O ustala bezpieczny poziom hałasu w sypialni na maksymalnie trzydzieści decybeli. To są ciche szepty. Badania z Environmental Health Perspectives pokazują, że nawet dźwięki, które nie budzą nas świadomie, fragmentują sen, przerywają cykle snu i zmniejszają czas spędzony w fazie głębokiej. Typowe źródła problemu: lodówka czterdzieści decybeli, klimatyzacja pięćdziesiąt, ruch uliczny sześćdziesiąt i więcej decybeli. National Sleep Foundation potwierdza, każdy dźwięk powyżej czterdziestu decybeli może zakłócać naturalne fazy snu. Czwarty winowajca: stres. Doktor Robert Sapolsky ze Stanford University, światowy ekspert od stresu, wyjaśnia: chroniczny stres podwyższa poziom kortyzolu, który blokuje naturalne procesy przygotowania do snu. American Psychological Association Research pokazuje, że siedemdziesiąt procent dorosłych ma problemy z wyłączaniem myśli przed snem. Journal of Sleep Research potwierdza, wysokie poziomy kortyzolu wieczorem mogą opóźnić zasypianie nawet o kilka godzin. Rozwiązanie potwierdzone badaniami. piętnastominutowy rytuał dziennika, zapisanie zmartwień na kartce i odkładanie ich na jutro.
Piąty problem, co i kiedy jesz. Harvard Medical School pokazuje, że duże posiłki trzy godziny przed snem aktywują system trawienny, który konkuruje z procesami snu. To oznacza, że ostatni główny posiłek powinien być spożyty minimum trzy godziny przed snem. Ale uwaga! Badanie z University of Pennsylvania pokazuje, że pusty żołądek też może przeszkadzać we śnie przez spadek poziomu cukru we krwi. Złota zasada: lekka przekąska z indyka, bananów, orzechów na dwie godziny przed snem. Szósty wróg. Złej jakości powietrze. Badanie z Technical University of Denmark pokazuje, że w zamkniętej sypialni po ośmiu godzinach poziom C O dwa może wzrosnąć znacząco, co wpływa na jakość snu. Optymalna wilgotność w sypialni to minimalnie czterdzieści pięć do pięćdziesięciu procent. Suche powietrze poniżej trzydziestu procent wysusza drogi oddechowe. To właśnie słaba wentylacja w sypialni może powodować poranne bóle głowy i uczucie nieświeżości. W tym może pomóc dobrej jakości oczyszczacz powietrza. Prosty test. Czy rano czujesz suchość w ustach? To może sygnalizować problemy z jakością powietrza. Siódmy sabotażysta. Chaos w godzinach snu. Kolejne badania pokazują, że nasz mózg ma wbudowany zegar biologiczny, który uwielbia rutynę. Naukowcy alarmują, każda zmiana godziny snu o więcej niż jedną godzinę wymaga aż trzy dni adaptacji organizmu. Nazywa się to social jet lag, różnica między naturalnym rytmem a społecznymi wymaganiami. Weekend do drugiej, poniedziałek o dwudziestej drugiej to jak cotygodniowy jet lag. Ale wracając do mojej historii, okazało się, że miałam problemy z pięcioma z siedmiu sabotażystów. Za ciepło w sypialni, dwadzieścia cztery stopnie, telefon w łóżku, nieregularne godziny, stres przed snem i suche powietrze. Plan działania na lepszy sen oparty na badaniach. Po pierwsze, temperatura. Zmierz temperaturę. Cel szesnaście dziewiętnaście stopni. A jak ci się nie uda, to wspomóż się materacem nawierzchniowym z hydrożelem Achaja. Obniży on temperaturę twojego ciała nawet o trzy stopnie. Po drugie, światło. Tryb nocny dwie godziny przed snem. Po trzecie, hałas. Test aplikacją. Cel poniżej trzydziestu decybeli. Po czwarte, stres. piętnaście minut dziennika. Po piąte, jedzenie. Ostatni posiłek trzy godziny przed snem. Po szóste, powietrze. Wietrz sypialnię piętnaście minut przed snem. I po siódme, regularność. Stałe godziny snu plus minus trzydzieści minut. Naprawienie podstawowych czynników środowiskowych może poprawić jakość snu nawet o sześćdziesiąt procent, a wymiana materaca uczyni Twój sen doskonałym. Pamiętaj, że nawet dbając o wszystko, ale śpiąc na źle dobranym materacu, będziesz borykać się ze zmęczeniem i bólami mięśni. Sprawdź tych siedmiu sabotażystów. Gdy naprawisz te błędy, Twój sen stanie się regenerujący. Ilu z tych siedmiu sabotażystów rozpoznajesz u siebie? Napisz liczbę w komentarzu. Jestem ciekawa, który problem jest najczęstszy. Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić konkretnych rozwiązań dla każdego z tych problemów.